I'm walking alone the streets.
Do Meli powoli dochodzi, co zrobiła podczas imprezy. Jest jej strasznie wstyd. Nie dość tego, to nie chce zbytnio widzieć się, a tym bardziej rozmawiać z narzeczonym. Po tym wszystkim nie mogłaby mu spojrzeć w oczy, więc postanawia uciec do mieszkania rodziców i tam na jakiś czas zostać. Tematem numer jeden w domu ekipy jest to, co zrobiła Melcia oraz szantaż Domi. Przyjaciele chcą, żeby Kacper z nią na spokojnie pogadał i jakoś sobie to wyjaśnili. Chłopak nie jest skory do spotkania, ale po namowach ekipy postanawia porozmawiać z ukochaną. Ma cichą nadzieję, iż jakoś racjonalnie mu to wyjaśni i wszystko wróci do normy. Podczas rozmowy Mela mówi mu, że ta cała sytuacja z Przemkiem to totalna głupota z jej strony. Kacper chce tylko jedno wiedzieć, czy gdyby ona mu wpadła w oko, to czy by go zostawiła. Mela niestety nie potrafi odpowiedzieć mu na to pytanie. W tym momencie Kacprowi zawalił się cały świat na głowę. Po spotkaniu z nią postanawia wynieść się z domu ekipy Krzyśka. Nie potrafiłby tam zostać ani minuty dłużej, bowiem wszystko przypominałoby mu o Meli. Prawdę mówiąc, ja byłem święcie przekonany, że Mela po raz kolejny będzie chciała wcisnąć mu kit o żartach. Jednak okazała się, o ile mogę ją tak nazwać, na tyle dojrzała i chociaż raz go nie okłamała. Chociaż prawdę powinien wiedzieć od samego początku, ze względu na to, co dla niej zrobił, że kiedyś byli dobrymi przyjaciółmi. Kacper nie jest głupi i jakoś by sobie to wszystko poukładał, a teraz będzie mu znacznie trudniej. Każdy wiedział, no prawie każdy prócz niego. Wiem, iż to tylko serial, ale serio zrobiło mi się go szkoda, bo w takim momencie czujesz, jakbyś dostał w pysk. Daj znać w komentarzu, czy jest iskierka szansy na to, żeby kiedykolwiek wrócili do siebie?
We will fly above the sky. We are heroes tonight.